Aby podnieść scenę łódzką z upadku, Polskie Towarzystwo Teatralne wyszukało nowych dyrektorów, znów w Krakowie, skąd sprowadzono dwóch doświadczonych aktorów, Stanisława Stanisławskiego i Franciszka Frączkowskiego, a także młodego malarza Andrzeja Pronaszkę, którego rekomendowano jako ucznia głośnego reformatora teatru Edwarda Gordona Craiga. Odnowiono również gmach teatru przy ulicy Cegielnianej. Otwarty dwudziestego siódmego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemnastego roku ślubami panieńskimi Fredry. Dzięki zaangażowaniu utalentowanych aktorów Wiktor Biegański, Leszek Stępowski, Helena Arkawin, Janina Morska, Wacław Nowakowski w repertuarze obok licznych komedii i fars znalazły się wybitne pozycje dramatyczne. Kajus Cezar Kaligula Rostworowskiego, Kordian Słowackiego, Dziady Mickiewicza, Idiota według Dostojewskiego, Noc listopadowa i Wesele Wyspiańskiego, Hamlet Szekspira. Ich wykonanie nie zawsze jednak zadowalało krytykę, która pamiętała spektakle dyrekcji Zelwerowicza. Sam Zelwerowicz zjawił się w Łodzi, ale tylko z gościnnymi rolami, podobnie jak Wincenty Rapacki, Jerzy Leszczyński, Kazimierz Junosza Stępowski i Irena Solska, którzy swymi występami zakończyli w maju tysiąc dziewięćset osiemnastego roku sezon pod kierunkiem Stanisławskiego i Frączkowskiego. Z powodu trudności finansowych żaden z nich nie decydował się pozostać w Łodzi na dłużej. W tej sytuacji Polskie Towarzystwo Teatralne ponownie ogłosiło konkurs na dyrekcję Teatru Polskiego. Wygrał go Władysław Kindler z Warszawskiego Teatru Małego, ale jego niespodziewana śmierć piętnastego września tysiąc dziewięćset osiemnastego roku przymusiła zarząd Polskiego Towarzystwa Teatralnego do szybkiego znalezienia nowego dyrektora. Został nim od początku listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Franciszek Rychłowski, poprzednio kierujący teatrem w Kijowie. W Łodzi wytrwał dwa lata, wystawiając prawie sto pięćdziesiąt utworów. Wciąż bowiem zwyczajem prowincjonalnym trzeba było co tydzień dawać nową premierę, co odbijało się na poziomie artystycznym spektakli. Do najwybitniejszych należały Sędziowie i Warszawianka Wyspiańskiego, Balladyna i ksiądz Marek Słowackiego, Fircyk w zalotach Zabłockiego, Demon ziemi Wedekinda, Podpory społeczeństwa Ibsena, Zmartwychwstanie według Lwa Tołstoja.
Teatr był w niewystarczającym stopniu subsydiowany przez Polskie Towarzystwo Teatralne oraz Radę Miejską. Zabrakło także pieniędzy na remont wysłużonego budynku teatralnego. Wobec tego Rychłowski w roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym przeniósł się do stojącego pusto Teatru Niemieckiego Talia. W tym czasie teatr przy ulicy Cegielnianej przejęła Rada Okręgowa Polskich Związków Zawodowych z zamiarem dawania przedstawień popularnych. Kolejne dyrekcje trwały znów po jednym sezonie, co świadczyło o trudnym położeniu sceny łódzkiej, wziętej po odzyskaniu niepodległości pod opiekę władz miejskich. Po Rychłowskim, na prośbę Komisji Teatralnej, dyrekcję Teatru Miejskiego w gmachu Talii objął gorąco tu witany Aleksander Zelwerowicz. piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku gazety łódzkie Głos Polski, Kurier Łódzki, a następnie Rozwój i Praca zamieściły odezwę dyrektora do społeczeństwa. Dzisiaj, pisał w niej Zelwerowicz, gdy cały naród wprzężony do żarliwej, gorączkowej pracy twórczej składa na ołtarzu ojczyzny najcięższe ofiary z życia, mienia i energii swojej, teatr jako samoistna gałąź sztuki twórczej i jedno z najistotniejszych źródeł kultury narodowej ma przed sobą wielkie, szczytne i odpowiedzialne zadanie. Dyrektor zapewniał, że chce dać Łodzi dobry teatr ideowy dla wszystkich warstw społeczeństwa ze specjalnym uwzględnieniem ludu robotniczego i pracującej inteligencji. Zgodnie z tą zapowiedzią Teatr Miejski zapraszał na przedstawienia dla robotników i młodzieży szkolnej po cenach zniżkowych oraz na niedzielne poranki dramatyczne poświęcone w większości dramaturgii Stanisława Wyspiańskiego. Właśnie wyzwolenie tego autora w reżyserii Zelwerowicza, dekoracjach Andrzeja Pronaszki, z Wacławem Nowakowskim jako Konradem dwudziestego szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku rozpoczęło nowy sezon. Poezja Wyspiańskiego przemówiła także ze sceny łódzkiej podczas uroczystego wieczoru listopadowego trzydziestego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, kiedy odegrano fragmenty Nocy listopadowej oraz Warszawiankę w reżyserii Aleksandra Węgierki. W marcu tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku Zelwerowicz, według powszechnej opinii najlepszy pono przedstawiciel roli Czepca, wystawił Wesele, które unowocześnił w stosunku do dawnej inscenizacji, gdyż widma oświetlały sobie twarz latarkami elektrycznymi. Spektakl ten miał szesnaście powtórzeń i dowodził kultu Wyspiańskiego w Łodzi za dyrekcji Zelwerowicza.
Obok Wyspiańskiego w repertuarze sezonu tysiąc dziewięćset dwudziestego tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego znalazły się inne pozycje klasyczne, jak Złota czaszka Słowackiego, Dziady, część trzecia, Pan Jowialski, Ciotunia i Wielki Człowiek do małych interesów Fredry, komedia Omyłek Szekspira, Chory z urojenia Moliera. Zelwerowicz wystawiał również nowe sztuki polskie. Papierowy kochanek Szaniawskiego, Biała rękawiczka Żeromskiego. Nadto dał trzy polskie premiery. Noc Zofii Wojnarowskiej, Koniec firmy Tomas Władysława Bienina, Skromna Hanka Kazimierza Błeszyńskiego, które wywołały ostrą krytykę z powodu ich antyburżuazyjnego charakteru. Właśnie rozgrywki polityczne wokół teatru oraz ciągłe kłopoty finansowe były powodem rezygnacji Zelwerowicza z łódzkiej dyrekcji.